jeden dwa jeden sześć trzy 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 jeden osiem jeden zero. Tego numeru nikt nie znał, dopóki ktoś nie znalazł pendrive'a w łazience na koncercie Nine Inch Nails. Pendrive zawierał plik M P trzy o nazwie dwadzieścia cztery trzydzieści dwa. Kiedy odtworzono dźwięk, można było usłyszeć ćwierkanie świerszczy, ale gdy przepuszczono dźwięk przez spektograf, ujawnił on tajemniczy numer, który później okazał się być numerem telefonu. Gdy go wybierzemy, możemy usłyszeć nagraną rozmowę matki z córką, jednakże ta rozmowa nie jest tylko zwykłą pogawędką. Zamiast tego otrzymujemy nagranie rozmowy, która potrafi zamrozić krew w żyłach. Posłuchajcie sami.
Hello? Robbie! Robbie! Robbie, are you there? Oh my god, I'm at the club. You gotta get me out of here. I, I'm gonna die. Mia! Oh my god, I'm gonna die. Go! Mia, what's going on? Uh, they killed Joyce. I locked myself in the stockroom. But now I can't get out and everybody's got it. What's going on?
Wiele osób twierdzi, że numer był wykorzystywany do promowania nowego albumu zespołu, ze względu na to, że pendrive został odnaleziony na ich koncercie i nagranie jest fałszywe. Jednakże duża część osób do teraz twierdzi, że jest to prawdziwa rozmowa między matką i córką. Bez względu na to, czy jest to fałszywa, czy też prawdziwa rozmowa. Przyznajcie sami, że jest to dość przerażające. zero dziewięć zero cztery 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 cztery. Niestety, jeżeli nie mieszkasz w Japonii, to nie będziesz mógł zadzwonić pod ten numer. Oczywiście jest jakieś obejście na to, wybierając kierunkowy państwa, który wynosi osiemdziesiąt jeden. Ludzie, którzy dzwonili pod ten numer, twierdzą, że jest on nawiedzony, ponieważ należy do istoty znanej jako Sadako. Ci, którzy dzwonili pod ten numer, twierdzą, że słyszeli mrożące krew w żyłach dźwięki. Mimo tego, iż ludzie rozłączyli się i przestali słyszeć te przerażające odgłosy, krąży legenda, która mówi o tym, że po zadzwonieniu na ten numer i tak jest rzucona na ciebie klątwa, przez co umrzesz w najbliższych siedmiu dniach. Niektórzy twierdzą, że numer ten powstał w celu promowania japońskiego filmu The Ring, co może być dość rozsądnym posunięciem ze strony producentów, ale pamiętajcie, że w każdej legendzie jest ziarnko prawdy. sześć trzy zero dwa dziewięć sześć siedem pięć trzy sześć. Ten numer należy do organizacji zwanej Bootworld, która rzekomo specjalizuje się w przebudowie życia ludzi. Osoby dzwoniące pod ten numer twierdzą, że słyszeli różne rzeczy. Jednakże jest jedna osoba, która w słuchawce usłyszała nagranie kobiety, mówiącej, że jego numer telefonu został zarejestrowany, wyśledzony i wkrótce porozmawia z przedstawicielem, aby umówić się na przebudowę. Następnie zapadła cisza, więc mężczyzna odłożył słuchawkę. Tego samego dnia na skrzynkę głosową otrzymał on wiadomość, którą odtworzył.
Możemy usłyszeć tam dość dziwny głos kobiety, który informuje go o tym, aby oddzwonił pod ten numer, żeby umówić się na przebudowę z przedstawicielem. Jest jeszcze jedna sprawa z tą firmą. Pewien chłopak zadzwonił do nich, aby umówić przebudowę życia swojej dziewczyny. Po jakimś czasie otrzymał on tajemniczy telefon, w którym to słychać krzyki z bólu jakiejś kobiety, a następnie przedstawiciel powiedział mu, że przebudowa jej życia zakończyła się pomyślnie. Ta druga historia brzmi nieco fałszywie, ale faktycznie taki numer istnieje i nikt do końca nie wie, czym dokładnie zajmuje się Bootworld. zero osiem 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 osiem. Ludzie twierdzą, że ten numer telefonu jest przeklęty, ponieważ osoby, które go posiadały, zginęły. Pierwsza osoba, która miała ten numer, zmarła na raka w wieku czterdziestu ośmiu lat. Kilka następnych osób zostało zastrzelonych. Firmy telekomunikacyjne zauważyły to i postanowiły nie przypisywać tego numeru, ale nadal można go wybrać i pod niego zadzwonić, gdzie otrzymamy informację, że numer jest poza zasięgiem. Jest to najmniej straszny numer telefonu na tej liście, ale jeżeli wierzysz w klątwy, to lepiej do niego nie dzwoń. jeden i siedem zero. Jest to numer telefonu podobny do tego z drugiego miejsca. Ten rzekomo ma na ciebie rzucić klątwę, ale tylko w momencie, gdy nie robisz tego, co mówi ci głos na linii. Mówi się, że niewykonanie poleceń, które usłyszysz w słuchawce, spowoduje twoją śmierć w najbliższym czasie. Jednakże co jest dziwniejsze, nie da rady zadzwonić pod ten numer, ponieważ ma zbyt dużo cyfr. Jednakże opowieści o nim krążyły w niektórych krajach azjatyckich i niektórzy niby otrzymali połączenie z tego numeru. Istnieje jeszcze jeden taki sam, tylko bez jedynki w przodzie, który uważa się, że zmarli komunikują się za jego pomocą z bliskimi, którzy jeszcze żyją. Pewna kobieta otrzymała kiedyś połączenie z tego numeru po pogrzebie kuzyna i stwierdziła, że słyszała tylko szumy, ale po przeprowadzeniu badania usłyszała, że ten numer jest używany przez tych, którzy odeszli i doszła do wniosku, że musiał być to jej zmarły kuzyn. jeden dwieście siedem czterysta cztery dwadzieścia sześć zero cztery. Ten numer był wyświetlany na końcu zwiastuna horroru w celu jego promocji. Wielu oglądających skusiło się i postanowiło zadzwonić pod ten numer. Mimo iż większość dorosłych nie była przerażona tym, co słyszą w słuchawce, to większość dzieci po usłyszeniu tej rozmowy było przerażone. Gdy zadzwonicie pod ten numer, otrzymacie trzy telefony z powrotem, każdy z innego numeru. W pierwszej możemy usłyszeć krzyk głównego bohatera, w drugiej rozmowie to przerażający śpiew, a ostatnia rozmowa to upiorny szept. Nie trzeba dodawać, że wszystkie trzy rozmowy są przerażające, ale jak powiedziałem, była to tylko promocja filmu.
Siedem dziewiątek. Po nieodebraniu połączenia z tego numeru, kobieta zapytała na blogu, czy ktoś zna może ten numer. Po czym dowiaduje się, że inni też otrzymywali telefony z tego tajemniczego połączenia. Po przeczytaniu wielu wiadomości, kobieta postanowiła odzwonić pod ten numer, aby dowiedzieć się, kto za tym stoi, ale nie uzyskała zbyt wielu informacji. Później dowiaduje się, że ten numer istniał w fabule filmu The Ring. Jak wiecie, każdy, kto odbierze to połączenie, zginie. Co jest straszniejsze, po zadzwonieniu pod ten numer, kobieta już nigdy nie opublikowała nic na blogu. Czerwone numery. drugiego maja dwa tysiące siódmego roku po Pakistanie krążył dziwny e-mail, w którym ostrzegano ludzi, aby nie odbierali połączeń z tych numerów, twierdząc, że te numery pojawiają się na ekranie telefonu na czerwono, gdy ktoś dzwoni. A odebranie jego powoduje wysyłanie sygnału wysokiej częstotliwości, który może spowodować krwotok w mózgu i śmierć. Po otrzymaniu tego maila wiele osób zaczęło panikować, obawiając się, że odbierze przypadkowo telefon z jednego z tych numerów. Do tej sprawy postanowił wkroczyć rząd, który stwierdził, że nie ma dowodów, iż ktoś odebrał połączenie z tego numeru i zginął. Gdy udało zażegnać się panikę w Pakistanie, maile o czerwonych numerach zaczęły pojawiać się w Azji, na Bliskim Wschodzie i Afryce. Tak masowo przesyłane maile spowodowały, iż wiele osób uwierzyło, że czerwone numery istnieją naprawdę.